Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm 3 z meczyki online. Tym razem zagramy sobie kolejną postacią dość ciekawą dla mnie. Nie jest to nowa postać, ale na pewno ma nowy kostium, a mianowicie Orochimaru Sama w stroju Saninów. I tak samo mamy też strój Saninów dla Tsunade i Jirai. Bardzo fajna opcja, strasznie mi się podobają te kostiumy, świetnie są zrobione. No i chcę wam je pokazać po prostu, bo naprawdę lubię grać Orochimaru. Ogólnie postać jest jedną z moich ulubionych, czyli najbardziej ulubioną z czarnych charakterów oczywiście w Naruto Shippuuden, ogólnie w Naruto. Gdzie by sobie oni mogli tutaj walczyć? Legendarna trójka Saninów. A, niech będzie tutaj, chociaż średnio mi się podoba, nie pasuje trochę do nich. O, no i walczymy z Uchiha Madarą i z jego pobratyńcami, czyli pierwszym i drugim Hokage, Hashiramą i Tobiramą, z tego co pamiętam.
戦闘開始。
Okej, niech rozpocznie się walka. Ach, ale pomogłeś mi, kurde, mój przyjacielu Jiraiya. No ale Tsunade trochę pomaga. W sumie Orochimaru jest dość dobrą tutaj postacią. Ludzie jakoś mało nim grają. Nie wiem, czy go nie lubią, czy po prostu nie umieją nim grać. Jest dość szybki, ma fajne jutsu w miarę. Chociaż gdy używamy jego jutsu, to troszeczkę jesteśmy wrażliwi na inne ataki. Ale no trudno. Mi się on bardzo podoba. I ma bardzo fajne uwolnienie Orochimaru. No, mam nadzieję, że uda mi się je pokazać. Kurde, pieprzone drzewo. Nie no, ten Madara jest dość dobry. Ten gracz po prostu jest dość dobry. Nieźle nim sobie tutaj poczyna. Cholera, nie mam drewna, nie. Dobra, mogę teraz wejść ten mój kontratak, bo Madara też nie ma drewna. I pięknie, wężowa skóra. Uda się? Kurde, a tak mogłoby być pięknie, no. Kurde, nie, złapał mnie. Fuck. Dobra, obaj nie mamy drewna. Kto pierwszy teraz zaatakuje, wygra życie. Jest, udało mi się. Oj, nawet mi się zregenerowało drewno, a Madarze nie do końca. Ach, kurde, już sądziłem, że Tsunade jednak da sobie radę i użyje tego ataku. Nie no, nieźle sobie tutaj radzę, zobaczcie. Odbijamy, teraz kontynuujemy to combo, póki Madara nie ma żyć. Ale kurde, wysoko już byliśmy, prawie chyba wylecieliśmy poza ten cały las. A i a propos lasu, drzewo wyrosło. Dobra, znowu nie masz drewna, muszę się cały czas nacierać, nacierać. Kurde, myślałem, że się dziabnę. Niestety drewno mu się już odrodziło, więc nie mogę tak po prostu wprost go teraz atakować. Aj.
Dobra, jestem o jedno drewno do przodu. Dobra, on nie ma drewna i teraz mogę... Mam szansę atakować, ale cholera niestety nie mam czakry, a on ma kurde pełną już czakrę. I się uwolni, cholera jasna, Uchiha Madara, uwolnienie Rinnegan. No to będzie bardzo ciężko, bardzo ciężko. Mimo że ma ciupkę żyć, szybko muszę to wykorzystać. Chodź tutaj, kurde nie, nie mogłem się przebić. No nie, no i przegrałem. Czy jest szansa jakaś, czy jest szansa jakaś? No Madara, wypieprzaj z tym drzewem. Fuck, przebił się. Kurde i przegrałem, no cholera jasna. Ale musicie przyznać, że walka dość wyrównana i dość taka ciekawa.
踏み込みがなってない。だからお前は負けたのだ。
No, ale wiecie co, to jest Uchiha Madara, z nim to nie jest wstyd przegrać po prostu. To jest potęga nad potęgą, ale mimo wszystko wydaje mi się, że nieźle mi szło tym Orochimaru. Ja tą postać bardzo lubię i bardzo przyjemnie mi się nią gra. A tymczasem dziękuję wam za uwagę, do następnego odcinka, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No i na razie, cześć!